Stoimy na placu przed kościołem świętego Wojciecha, patrona Polski i patrona królewskiego miasta Starogardu, stolicy Kociewia. Przed kościołem przypominającym bazyliki rzymskie świętego Piotra i świętego Pawła. Przed kościołem wzniesionym przez sługę Bożego księdza Antoniego Henryka Schumana. Przed kościołem zbudowanym przez starogardzką firmę Jana Pilara. Obydwaj stali się ofiarami niemieckiego ludobójstwa na Pomorzu.
To święte miejsce. Z tego miejsca wołamy dziś po imieniu kapłanów Kościoła Chełmińskiego zamordowanych jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w czasie nazwanym przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej niemiecką zbrodnią pomorską. Umierali za Kościół Chrystusowy, za wiarę, ale też za ojczyznę. Ksiądz Henryk zawołał, nim padły strzały. Niech żyje Chrystus Król! Niech żyje Polska!
Na plebanii w Starogardzie od piętnastego września nie było już księdza proboszcza Henryka Schumana. Został wypędzony przez Niemców. Teraz to oni siedzą na plebanii. Jeden z nich przybrał się w sutannę i biret kapłański, celuje z pistoletu do krucyfiksu na ścianie. Alfred Rosenberg, ideolog partii Hitlera, tłumaczył: raz na zawsze musi zostać usunięty tak zwany Stary Testament jako książka religijna. Widzimy dzisiaj, że najwyższe wartości Kościoła Rzymskiego nie odpowiadają naszej niemieckiej duszy, bo stoją na drodze organicznym siłom nordyckich narodów. To jego słowa.
Celowanie do krucyfiksu sprawia złoczyńcom radość. Budują nowy niemiecki kościół na trupach polskich księży mordowanych w pomorskich lasach. Ksiądz Henryk jest postacią przewodnią trwającego procesu drugiej grupy polskich męczenników drugiej wojny światowej.
Proces obejmował pierwotnie sto dwadzieścia dwie osoby, wśród nich rodzinę Ulmów, której proces zakończył się już pomyślnie. Z listu księdza Schumana do wychowanka Janka Sajewicza, sieroty z wojny bolszewickiej, a później kapłana.
Ufam, że będziesz kapłanem według serca Bożego. Módl się i za mnie, bym takim był, a gdyby była taka wola Boża, męczennikiem. Mam wrażenie, że kres mojego życia już się zbliża, nie z powodu wieku, lecz w idących katastrofach.
Sługa Boży zapowiada proroczo swoją śmierć w idących katastrofach. Z listu do siostry Wandy.
Piszę te słowa może jako ostatnie do ciebie. Niech ci Bóg błogosławi w dalszym życiu. Brat twój byłby szczęśliwy, gdyby mi było dane umrzeć za wiarę i ojczyznę. Lecz proszę Boga, by męka długo nie trwała.
Bóg wysłuchał swojego kapłana. Męka trwała tyle, co strzał karabinowy pod murem kościoła w Fordonie.
szesnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy przywożą do Lasu Szpęgawskiego trzydziestu kapłanów prosto ze starogardzkiego więzienia, gdzie byli bici i poniżani. W lesie każą im wchodzić do wykopanego dołu i kłaść się twarzą do ziemi.
Strzelają w tył głowy, dobijają kolbami. Następnych zmuszają do położenia się na zakrwawionych ciałach współbraci i mordują w ten sam bestialski sposób.
szesnastego października to w historii Polski pamiętne Habemus Papam z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Przypadek? Zbieg okoliczności?
Kapelan sióstr wizytek w Warszawie, ksiądz Bronisław Bozowski, mawiał: nie ma zbiegów okoliczności, są tylko znaki. Duch Święty wskazał polskiego kapłana na biskupa Rzymu w trzydziestą dziewiątą rocznicę męczeńskiej śmierci starogardzkich kapłanów.
szesnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku umierali ksiądz Franciszek Błęcki, proboszcz z Pączewa, ksiądz Leon Borowski, proboszcz z Pieców, ksiądz Gracjan Chyliński z Barłożna, niegdyś proboszcz kościoła Świętej Brygidy w Gdańsku, ksiądz Jan Dering z Kokoszków, dziekan starogardzki, kawaler orderu Polonia Restituta, ksiądz Bolesław Gordon z Grabowa, organizator życia religijnego w powiecie starogardzkim, ksiądz Leon Hejke z Kościerzyny, wybitny kaszubski poeta i dramaturg, ksiądz Stanisław Hoffman, proboszcz z Pinczyna, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, ksiądz Wiktor Jasiński, wikary ze Zblewa, ksiądz Władysław Karpiński, proboszcz z Kurzecki,
Ksiądz Jan Szpiter, proboszcz z Klonówki, ksiądz Marian Zygmanowski, proboszcz z Czarnego Lasu, ksiądz Feliks Baumgart, proboszcz parafii Lalkowy, ksiądz Julian Piechowski, kuratus z Jabłowa, ksiądz Jan Wałdoch z Kręgu, ksiądz Ignacy Stawicki z Kleszczewa.
ksiądz Alfons Górny z Dąbrówki, ksiądz Ambroży Lewandowski z Kościelnej Jani, ksiądz Henryk Chyliński z Barłożna, ksiądz Marian Rudnik ze Zblewa, ksiądz Piotr Zakryś ze Zblewa, ksiądz Marian Drapiewski ze Zblewa, ksiądz Bolesław Dąbrowski z Pelplina, ksiądz Franciszek Baumgart z Pelplina, Ksiądz Alojzy Rapior z Lubichowa, ksiądz Kazimierz Szlip z Lubichowa, ksiądz Feliks Dama ze Skórcza, ksiądz Brunon Koziorzewski z Czarnego Lasu, ksiądz Franciszek Czapliński z Osiecznej, ksiądz Józef Kuchenbecker z Bobowa.
Ten ostatni kapłan był narodowości niemieckiej. Przeciwstawił się drakońskim zarządzeniom o mszy świętej, o kazaniu i spowiedzi tylko po niemiecku. Jego parafianie z Bobowa byli wszak głównie Polakami. Mordercy w czarnych mundurach przyjechali po księdza Józefa. Zawieźli do starogardzkiego więzienia, bili, wycięli nożem swastykę na czole. Kiedy szedł do ciężarówki w ostatnią drogę do lasu, zataczał się zalany krwią, podtrzymywany przez polskich współbraci. Sprawiedliwy w niemieckiej Sodomie.
dwudziestego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przed kurią biskupią w Pelplinie zajeżdża Wielka Buda. Ubrani w czarne uniformy oprawcy zaganiają brutalnie księży z kurii biskupiej do środka. Zostaną zamordowani kilka godzin później na terenie koszar tczewskich.
Ksiądz Juliusz Bartkowski, prepozyt kapituły katedralnej chełmińskiej, kawaler Krzyża Komandorskiego Orderu Odrodzenia Polski. Ksiądz Paweł Kirstein, proboszcz parafii Najświętszej Maryi Panny w Toruniu, później dyrektor Kolegium Marianum, wykładowca w seminarium duchownym. Ksiądz Paweł Kurowski, nauczyciel Kolegium Marianum, kanonik kapituły katedralnej.
Ksiądz Bolesław Partyka, profesor teologii, ojciec duchowny seminarzystów pelpińskich. Ksiądz Jan Wiśniewski, profesor seminarium duchownego w Pelplinie. Ksiądz Alojzy Lewandowski, proboszcz parafii katedralnej w Pelplinie. Ksiądz Jan Zaręba, nauczyciel w Kolegium Marianum.
Sługa Boży ksiądz Józef Roskwitalski, kanonik kapituły katedralnej chełmińskiej, wybitny pedagog i katecheta, rektor Wyższego Seminarium Duchownego w Pelplinie. Ksiądz Maksymilian Raszeja, profesor Seminarium Duchownego. Ksiądz Franciszek Różyński, były rektor Seminarium Duchownego. Ksiądz Augustyn Dziarnowski, wikariusz katedralny w Pelplinie, sekretarz diecezjalnych dzieł misyjnych. Ksiądz Józef Grajewski, ojciec duchowny w Kolegium Marianum. Ksiądz Jan Jankowski, sekretarz Kurii Biskupiej. Ksiądz Juliusz Sielski, nauczyciel w Kolegium Marianum. Ksiądz Jan Bistram, wikariusz w Pelplina.
Brutalnemu załadunkowi przyglądał się z narastającym przerażeniem kanclerz kurii ksiądz Walter Schütt. Był narodowości niemieckiej, nie podlegał wywiezieniu. Lecz nagle zarzucił palto i skierował się do ciężarówki. Księdza to nie dotyczy, zawołał zdumiony oprawca w czarnym mundurze. Nein, ich muss auch. Sie sind doch meine Brüder. Niemcy zadrżeli ze śmiechu i szyderczo odpowiedzieli: Bitte schön. Ksiądz Szyt umierał z polskimi współbraćmi. Sprawiedliwy w niemieckiej Sodomie.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był szczególnie krwawy. Morderców nie zadowalało samo mordowanie. Swoje ofiary chcieli jeszcze upokorzyć przed śmiercią. Zabijemy was w wasze święto niepodległości i już nigdy Polski wytworu dyktatu wersalskiego nie będzie. Tego dnia w lesie piaśnickim Niemcy zamordowali ponad trzystu Polaków. Katyńskie strzały w tył głowy nad wykopanymi wcześniej dołami. Tak umierała błogosławiona siostra Alicja Kotowska.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku umierali za wiarę i ojczyznę sługa Boży ksiądz Anastazy Kręcki, proboszcz parafii Strzelno, ksiądz Jan Klunder, proboszcz parafii Świętego Krzyża w Grudziądzu, przedtem nauczyciel Kolegium Marianum, ksiądz Robert Sarnowski, proboszcz w Chwaszczynie, ksiądz Teodor Turzyński, dziekan gdyński, kanonik honorowy kapituły chełmińskiej, sługa Boży ksiądz Edmund Roszczynialski z Wejherowa, wybitny duszpasterz i patriota, kawaler Orderu Polonia Restituta.
Ksiądz Jan Zakrzewski, wikary z parafii Królowej Polski z Gdyni. Ksiądz Feliks Klonowski, wikariusz z Matarni, zamordowany w lesie pod Egertowem. Ksiądz Ludwik Angryk, wikariusz z Hallerowa, zamordowany w lesie Piaśnickim, przywieziony tam z wejherowskiego więzienia. Ksiądz Antoni Pastwa, proboszcz parafii Świętego Mikołaja w Grudziądzu. Ksiądz Mieczysław Żurek, sekretarz Caritas w Gdyni, zginął w lesie Piaśnickim. Ksiądz Jan Zakrzewski, wikary parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski z Gdyni.
Ksiądz Jan Bieńkowski, wikary, wikary parafii Najświętszej Marii Panny Królowej Polski w Gdyni. Ksiądz Piotr Dunajski, wikary parafii Najświętszej Marii Panny Królowej Polski w Gdyni. Ksiądz Kazimierz Kalisz, wikary parafii Najświętszej Marii Polski Królowej w Gdyni. Ksiądz Marian Felchnerowski, kuratos z Kasparusa.
Ksiądz Anastazy Fierek, kuratus z Gdyni Cisowej. Ksiądz Leon Rąbca, kuratus z Gdyni Cisowej. Ksiądz Feliks Klonowski, wikary parafii Matarnia. Ksiądz Józef Mówiński, kuratus z Gdyni Witomina. Ksiądz Brunon Olkiewicz, kuratus z Gdyni Obłuża. Ksiądz Antoni Sobisz, wikary parafii Świętego Mikołaja w Grudziądzu. Ksiądz Czesław Racki, katecheta z Gdyni. Ksiądz Bolesław Łożyński, wikary parafii Osiek.
Ksiądz Wiktor Belczewski, lat dwadzieścia osiem, umierał w Skórczu kilka miesięcy po święceniach kapłańskich w katedrze pelpińskiej. Więziony i bity przez Niemców. Kazali mu podpisać się pod zdaniem Führer ist unser Gott. Wódz jest naszym Bogiem. Odmówił. Zabili.
Ksiądz Antoni Erasmus służył przy ołtarzu pańskim na Kaszubach, w Kiełpinie koło Kartuz, przedtem w Skórczu. Bity okrutnie kolbami karabinów w lesie niedaleko kościoła, tam zakopany przez oprawców, gdy dawał jeszcze oznaki życia. Ksiądz Reginald Krzyżanowski był administratorem parafii w Suminie. Pozostał na parafii mimo ostrzeżeń. Aresztowany i nieludzko traktowany, zamordowany został w lesie szpęgawskim.
Ksiądz Franciszek Nogalski był wikariuszem w Raciążu. Gdy zapaliły się zabudowania jednego z Niemców, postanowiono zabić kilku Polaków, choć z pożarem nie mieli nic wspólnego. Ksiądz Nogalski poprosił, aby jego zastrzelono zamiast tych młodych ludzi. Miał dwadzieścia osiem lat. Niemcy go posłuchali. Zabili go jako pierwszego. Potem następnych. Ksiądz Piotr Sosnowski był profesorem Collegium Marianum, potem proboszczem w Bysławiu i dziekanem tucholskim. Polonista i pisarz. Zamordowany w Rudzkim Moście.
Od zarania dziejów Kościół Chrystusowy wzrastał na męczeństwie ponoszonym z pokorą w imię wiary i wierności Bogu. Ten posiew krwi niewinnie przelanej wydawał nieustannie trwałe owoce także w naszej polskiej historii.
Wielkie znaczenie miała dla Kościoła katolickiego w Polsce śmierć setek polskich księży w obozie koncentracyjnym Dachau. Śmierć prawie tysiąca księży z diecezji męczenników włocławskiej i chełmińskiej. Śmierć setek księży z innych diecezji. Śmierć biskupa płockiego Antoniego Juliusza Nowowiejskiego. Śmierć sufragana płockiego księdza Leona Wetmańskiego w obozie koncentracyjnym Soldau. Śmierć księży katowanych przez N K W D i U B za współpracę z bandami. Męczeństwo księdza biskupa Czesława Kaczmarka za ujawnienie prawdy o pogromie w Kielcach. Uwięzienie prymasa tysiąclecia. A potem pamiętne Habemus Papam. To są nasze polskie przełomy w myśleniu o Kościele.
Przy biciu dzwonów pomódlmy się o pokój w ojczyźnie i na świecie. Oby już nigdy widmo wojny nie zawisło nad Polską, nad Europą, nad światem.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, I wojny, wybaw nas, Panie, od nagłej i niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Nasze wyjątkowe wspomnienie tych, którzy oddali swoje życie na Pomorzu w pierwszych miesiącach drugiej wojny światowej.